Jak szybko zdobyć Metal Sonica trzy zero w Sonic Speed Simulator? Cześć, witajcie, moi drodzy, jestem Jeremi, zobaczcie, i mamy wreszcie nowy event, zobaczcie, mamy wreszcie Metal Madness Event ponownie, zobaczcie, mamy teraz do zdobycia i Metal Sonica oraz, moi drodzy, mamy do zdobycia, zobaczcie, Metal Sonica trzy zero, który nazywa się, słuchajcie, Mach trzy zero, ale, moi drodzy, jest on totalnie kozacki, naprawdę, moi drodzy, mamy dwie nowe postacie, ale to nie wszystko, bo zobaczcie na to, moi drodzy, mamy tutaj lekcję latania i zobaczcie, że mamy, moi drodzy, samolot Tailsa, który, moi drodzy, podobno jakoś będzie latał. I, moi drodzy, nie wiem, czy my możemy, słuchajcie, jakoś do niego wsiąść, słuchajcie, ale to się okaże. W każdym razie, moi drodzy, mamy nowe postacie i naprawdę, moi drodzy, jest bardzo grubo. I w tym odcinku, słuchajcie, opowiem wam to, jak możecie najszybciej zdobyć Metal Sonica trzy zero. W każdym razie pamiętajcie, aby koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i napiszcie w komentarzu, moi drodzy, co sądzicie o nowym update'cie, słuchajcie, oraz jakieś mity z nowego update'u, który, słuchajcie, sprawdzimy sobie w kolejnych odcinkach. W każdym razie, moi drodzy, zobaczymy sobie tylko jeszcze jedną rzecz, moi drodzy, bo być może są, słuchajcie, jakieś easter eggi, ale, moi drodzy, okej, tutaj mamy, zobaczcie, co tutaj mamy. Okej, zobaczcie, tutaj mamy ten sam event, zobaczcie, mamy tutaj Metal Sonica trzy zero, zobaczcie, oraz mamy zwykłego Metal Sonica. I teraz tak, moi drodzy, aby zdobyć zwykłego Metal Sonica, potrzebujemy, tak jak było, moi drodzy, wcześniej, pięćdziesiąt tysięcy e, tych Mystery Orbów, moi drodzy. Potrzebujemy mieć tutaj, o, po, potrzebujemy, słuchajcie, pokonać Metal Sonica oraz ukończyć wyścig w minutę dwadzieścia, słuchajcie, co ja już zrobiłem, ale, moi drodzy, za to jest coś naprawdę fajnego, ponieważ, moi drodzy, jak zrobimy, jak właśnie zdobędziemy tego Metal Sonica, to później, moi drodzy, mamy kolejnego Metal Sonica trzy zero do zdobycia i tutaj potrzebujemy dwieście pięćdziesiąt baloników, moi drodzy, do zniszczenia jako Metal Sonic. Musimy pokonać właśnie tego Metal Sonica trzy zero jako Metal Sonic, moi drodzy, oraz musimy łącznie brać udział w wyścigu przez dwadzieścia minut. A jak chcemy go, moi drodzy, odblokować od razu, to kosztuje on, słuchajcie, tysiąc robuxów, a Metal Sonic, słuchajcie, kosztuje ile? Uwaga, też tysiąc robuxów. Więc, moi drodzy, jest to naprawdę droga impreza, słuchajcie, jak chcemy go odblokować tak przez robuxy. Więc, moi drodzy, w tym odcinku opowiem wam, słuchajcie, jak najszybciej i najłatwiej, słuchajcie, odblokować te dwie postacie, moi drodzy, oraz co takiego zrobić, żeby od razu, słuchajcie, je mieć. I też, moi drodzy, przy użyciu kodów, na samym początku, słuchajcie, pójdziemy sobie tutaj i zobaczymy, słuchajcie, jak wygląda nowy tor przeszkód, ponieważ, słuchajcie, mieliśmy też tutaj parę bardzo fajnych update'ów. Zobaczcie, moi drodzy, mamy tutaj dalej Metal Sonica i teraz, moi drodzy, zobaczcie, że on nie jest taki sam ten tor jak wcześniej, bo zobaczcie, pójdziemy sobie teraz tutaj, zobaczcie, oczywiście zbierajcie sobie też orby, moi drodzy, bo z nim łatwo wygrać, z tym Metal Soniciem, więc naprawdę, moi drodzy, z nim jest bardzo łatwo wygrać, słuchajcie, wystarczy tylko, żeby być, że, że po prostu szybko biec i tak dalej. W każdym razie, moi drodzy, mamy tutaj, zobaczcie, checkpointy, czyli słuchajcie, jak teraz na przykład spadniemy, zobaczcie, to teraz, moi drodzy, odrodzimy się właśnie tutaj, moi drodzy, w checkpoincie, to jest naprawdę, moi drodzy, niezłe, ale słuchajcie, w którą stronę ja mam iść? Dobra, słuchajcie, w tę chyba w tamtą stronę mam iść, dobra. W każdym razie, moi drodzy, mamy właśnie checkpointy i, moi drodzy, jest to naprawdę mega kozackie, ale musimy, słuchajcie, z nim wygrać.
I zobaczcie, że mamy też nowe baloniki tutaj, zobaczcie, jak biegamy sobie, to mamy też, moi drodzy, tutaj nowe balony, które, słuchajcie, będą nam później potrzebne, słuchajcie, do zdobycia właśnie Metal Sonica trzy zero. I zobaczcie, moi drodzy, że każdy orb, który zbieramy, słuchajcie, liczy się jako dwadzieścia pięć, zobaczcie, to nie jest tak, że one są, słuchajcie, jako jeden, tylko, moi drodzy, one się liczą jako dwadzieścia pięć. Więc, moi drodzy, naprawdę szybko można zdobyć, słuchajcie, tego Sonika metalowego, więc, moi drodzy, jest to naprawdę bardzo proste, aby, słuchajcie, go zdobyć i możecie to bez trudu, słuchajcie, zrobić, jeżeli na przykład będzie po prostu biegać w miarę środkiem, zobaczcie, i skakać, moi drodzy, jak będą te orby, a później wam, słuchajcie, pokażę sposób, dzięki któremu, słuchajcie, naprawdę bardzo szybko zdobędziecie obie te postacie. W każdym razie, moi drodzy, warto też, słuchajcie, w baloniki, słuchajcie, strzelać, ale, moi drodzy, to, to już głównie później. I teraz zobaczcie, że jak pójdziemy sobie do mety, czekajcie, oj, moi drodzy, musimy tylko być szybcy tutaj, dobra, lecimy. Mamy tutaj orb, pięknie, zobaczcie, i każdy orb się liczy jako dwadzieścia pięć, więc naprawdę, moi drodzy, jest to mega kozacka sprawa i z Metal Soniciem jest naprawdę, słuchajcie, łatwo wygrać, więc słuchajcie, nie ma tutaj żadnego problemu, lecimy sobie, słuchajcie, teraz do końca i wygraliśmy, moi drodzy, właśnie nam się udało. I teraz, jak pewnie, moi drodzy, widzieliście, uzbieraliśmy dwa tysiące orbów. A w ogóle, zobaczcie, mamy tutaj, słuchajcie, jeszcze koło fortuny, kręcimy sobie, zobaczcie, kręcimy, koło fortuny, jazda i uwaga, bo tu mamy, zobaczcie, jakieś w ogóle części, tylko zobaczcie, nie wiem, co te części za bardzo dają, słuchajcie, ale okej. Mamy tutaj, mamy dwadzieścia pięć części, słuchajcie, ale w ogóle do czego one są? Okej, moi drodzy, nawet nie wiem, do czego są te części, ale dobra, słuchajcie, lecimy sobie na Green Hilla. I teraz tak, moi drodzy, jak najszybciej zdobyć właśnie, moi drodzy, tego Metal Sonica oraz Metal Sonica trzy zero. W ogóle, słuchajcie, nie wiem, do czego są te części, moi drodzy, naprawdę nie mam pojęcia, słuchajcie, do czego są te części. W każdym razie, moi drodzy, aby je najszybciej zdobyć, potrzebujemy, słuchajcie, magnes, bo jeżeli mamy, słuchajcie, magnes, to wszystkie orby będą do nas lecieć, słuchajcie, aby wykorzystać magnes, musicie, moi drodzy, zrealizować kody tak, dwadzieścia pięć K albo, moi drodzy, Amazing trzydzieści pięć, słuchajcie, z tymi kodami macie, moi drodzy, pół godziny magnesu, ale jeżeli, moi drodzy, te kody wam już nie zadziałały, bo, słuchajcie, je wykorzystaliście, to możecie, moi drodzy, wylosować magnes z prezentów, który, moi drodzy, jest właśnie tutaj, zobaczcie, możemy tutaj mieć jakieś szanse na magnes, albo, moi drodzy, możemy też magnes wylosować, zobaczcie, w tym kole fortuny. Zobaczcie, moi drodzy, co będziemy mieli, uwaga, uwaga, moi drodzy, będziemy mieli, uwaga, uwaga, moi drodzy, będziemy mieli, proszę, magnes, proszę, moi drodzy, oj, moi drodzy, mamy hajs. Ale, moi drodzy, jest jeszcze jeden sposób na magnes. Oczywiście, moi drodzy, możemy go kupić tutaj, ale, moi drodzy, możemy też upgrade'ować się tutaj, moi drodzy, w Chemical Plancie, jak pójdziemy sobie. Teraz, moi drodzy, w tym miejscu, zobaczcie, mamy upgrade'y. I teraz tak, moi drodzy, jeżeli za milion upgrade'ujemy, słuchajcie, jednego z naszych strzałów, to mamy dziesięć procent szans, że, moi drodzy, będzie to magnes. I wtedy, moi drodzy, będziemy mieli, słuchajcie, magnes na tego peta i wtedy, moi drodzy, możemy dużo łatwiej i dużo szybciej, słuchajcie, zdobyć właśnie tego Metal Sonica. Więc, moi drodzy, wrócimy sobie teraz tutaj. Oczywiście, słuchajcie, magnes możemy też niby kupić, zobaczcie, tutaj za sto czterdzieści dziewięć robuxów. W każdym razie, moi drodzy, no lepiej byłoby go, słuchajcie, mieć jednak za darmo, bo słuchajcie, sto czterdzieści dziewięć robuxów to jest, słuchajcie, jednak trochę hajsu, no i na przykład, no nie, nie chciałbym tyle wydawać. Więc, moi drodzy, pamiętajcie koniecznie, aby ten magnes, słuchajcie, zdobyć, bo on wam naprawdę po pozwoli przyspieszyć ten proces naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo. I teraz, moi drodzy, zobaczcie, że jak mamy ten event, to mamy już, zobaczcie, dwa i pół tysiąca orbów, a naprawdę nie zbierałem Słuchajcie, ich jakoś strasznie dużo, więc naprawdę, moi drodzy, jak będziecie mieli magnes i każdy orb, słuchajcie, liczy jako dwadzieścia pięć czy nawet więcej, to jest to ultra, ultra proste, słuchajcie, aby uzbierać właśnie te orby, moi drodzy, jest to naprawdę bardzo proste. Więc to, co musicie zrobić, moi drodzy, to zrealizować kod, słuchajcie, albo zdobyć magnes stąd, moi drodzy, albo zdobyć magnes gdzie indziej. I teraz, moi drodzy, po prostu lecimy do tego eventu. I teraz, moi drodzy, po prostu musimy się skupić na tym, aby biec na samym środku, moi drodzy, aby biec po prostu na samym środku i po prostu, moi drodzy, zdobywać te orby, a później, moi drodzy, jak będziemy mieli, moi drodzy, właśnie tego Metal Sonica trzy zero, to słuchajcie, musimy się skupić na tym, aby rozwalać prezenty, moi drodzy, bo później liczą się prezenty. Musimy, słuchajcie, zniszczyć dwieście pięćdziesiąt prezentów, więc słuchajcie, pamiętajcie o tym, aby wtedy koniecznie, słuchajcie, rozwalać prezenty. Na przykład, moi drodzy, tutaj właśnie, słuchajcie, każdy prezent po kolei, słuchajcie, rozwalić. Jest to, moi drodzy, ultra, ultra ważne i nie przejmujcie się, słuchajcie, wtedy Soniciem, tylko po prostu rozwalajcie te prezenty, bo jest to, moi drodzy, naprawdę bardzo proste. A więc, słuchajcie, wyjdziemy sobie teraz tylko z tego. I jeszcze, moi drodzy, jak wam się tam skończą prezenty, to na luzie możecie, moi drodzy, sobie polecieć tutaj i wtedy, słuchajcie, jako Metal Sonic, słuchajcie, ze skinem Metal Sonica, po prostu rozwalajcie sobie te prezenty tutaj, a później, moi drodzy, rozwalajcie sobie, słuchajcie, prezenty, o właśnie tutaj, zobaczcie, po prostu te. I możecie na przykład, słuchajcie, pójść jeszcze sobie właśnie o tutaj i, słuchajcie, sobie te prezenty porozwalać, więc jest to, moi drodzy, naprawdę bardzo proste. Musicie, moi drodzy, tych prezentów zniszczyć, już wam mówię, dokładnie, moi drodzy, dwieście pięćdziesiąt, więc to nie jest, słuchajcie, jakoś super dużo, ale musicie mieć, moi drodzy, Metal Sonica właśnie, aby rozwalać te prezenty. No i później, słuchajcie, zostaną wam tylko dwa questy, które są, słuchajcie, naprawdę proste, żeby pokonać dziesięć razy, słuchajcie, tego Metal Sonica z trzy zero. No i, moi drodzy, być na wyścigach przez w sumie łącznie dwadzieścia minut, więc słuchajcie, jest to naprawdę proste, na pewno, słuchajcie, wam się uda to zrobić bez trudu. W każdym razie, moi drodzy, to byłoby na tyle. Pamiętajcie, aby koniecznie napisać wasze mity z nowego update'u, słuchajcie, w komentarzu oraz dajcie znać, słuchajcie, jak wam się podoba nowy update i napiszcie, słuchajcie, mity, które sprawdzimy właśnie, słuchajcie, w nowym odcinku. Więc elo, papa, słuchajcie, siema, cześć i do zobaczenia w następnym filmie. Elo!